Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o kolejnej książce z projektu Słoik, czyli o biografii Jane Austen, Jane Austen w domu pióra Lucy Worsley. Jest to biografka Jane Austen, ale też historyczka społeczna, więc ona doskonale osadza nam tutaj postać Jane Austen na tle właśnie warunków społeczno-historycznych panujących w epoce gregoriańskiej. No i teraz, jak wiadomo, Jane Austen miała kilku braci, miała też siostrę o imieniu Cassandra i wszystkie dzieci państwa Austenów, pastora i jego żony. No było tych sześciu chyba tych braci i siostra, w tym jeden brat był niepełnosprawny i trochę rodzina jakby próbowała go wymazać z rodzinnej historii, odsyłając go po prostu z domu gdzieś tam na wieś, gdzie opiekowali się nim ludzie, którzy mieli za to płacone. Ale jak wyjaśnia nam pani Worsley, no nie było to w tamtych czasach niczym niezwykłym. Nikt nie chciał się chwalić niepełnosprawnością w domu. No i teraz tak, o tym, że Jane Austen nigdy nie wyszła za mąż, ale miewała miłości i miłostki, doskonale wiedziałam. O tym, że lubiła bale, lubiła tańczyć, że nie była odludkiem i outsiderką, też doskonale wiedziałam. O tym, że Cassandra planowała wyjść za mąż, ale jej ukochany przed ślubem umarł i że potem już nigdy za mąż nie wyszła i że siostry całe życie trzymały się razem, też doskonale wiedziałam. Ale czego udało mi się z tej biografii dowiedzieć, to po pierwsze tak. Rzeczywiście większość swojego życia Jane Austen spędziła w jednym miejscu, czyli na plebanii, gdzie jej ojciec był pastorem, ale w pewnym momencie no, ojciec zdecydował się przekazać plebanię synowi. Sam natomiast przeprowadził się z rodziną do Bath. Jak doskonale wiemy z twórczości Jane Austen, to Bath w jej książkach często się pojawia, bo i Katarzyna z opactwa Northanger przebywa w Bath, i Anne z Perswazji przebywa w Bath. No i tutaj rodzina po tym Bath z domu do domu, byle taniej, ale jednak gdzieś no, w takiej dzielnicy dla bogatszego ziemiaństwa, tam, żeby się zatrzymać, no to się z domu do domu tułała. I tak naprawdę po opuszczeniu rodzinnego domu to Jane Austen nigdy tego swojego prawdziwego domu nie miała, co zresztą wiele, wiele lat później w XX wieku sprowokuje Virginię Woolf, inną światowej klasy pisarkę angielską, do napisania takiego przecudownego eseju Własny pokój, mówiącego o tym, że dopóki kobieta nie ma własnego konta i jakichś tam własnych pieniędzy, które pozwalają jej żyć, nie martwiąc się o przyszłość, to tworzyć i pisać nie będzie i ten jej wielki talent, nawet jeżeli by taki miała, nie będzie realizowany. I niestety po dziś dzień, mimo że od napisania tamtych słów minęło pewnie kolejne 100 lat, a może 100 i trochę, przez Virginię Woolf do dzisiaj jest to aktualne, więc potem przez kolejne lata Jane Austen i Cassandra no właściwie tułają się po różnych domach, również pokrewnych, czego też nie wiedziałam. Jeden z braci Jane Austen, zdaje się Edward, nie, a może Henry, przepraszam, w każdym razie jeden został marynarzem i zrobił sporą karierę, drugi natomiast został adoptowany przez bogatszych krewnych i potem odziedziczył sporą, sporą posiadłość. Wiecie, coś jak pan Darcy i Pemberley, także był członek rodziny Austenów, który rzeczywiście no naprawdę siedział na pieniądzach, o czym ja nie wiedziałam. Padają tutaj, bo do końca badacze do dzisiaj nie wiedzą, na co Jane Austen tak naprawdę umarła. No niestety umarła wcześnie, dając nam tylko kilka książek. Ten jej talent rozwinął się i dała nam świetne, cudowne, wspaniałe dzieła. Chociaż z tych, które przeczytałam, bo przeczytałam w wieku lat 18 w przerwę wielkanocną, pamiętam to, Pamiętam do dziś doskonale, przeczytałam Dumę i Uprzedzenie i zachwycałam się Elizabeth Bennet. I do dzisiaj to taka jedna z moich ulubionych książkowych przyjaciółek. Potem przeczytałam Emmę, już taka zachwycona nie byłam, a w zeszłym roku przeczytałam Perswazję, przekonana, że się w tej książce zakocham. No i niestety też się nie zakochałam. Przede mną jeszcze rozważna i romantyczna Opactwo Northanger i Mansfield Park. I mam nadzieję, że w którejś z nich zakocham się tak bardzo, jak zakochałam się w Dumie i Uprzedzeniu, bo niestety i w przypadku Perswazji, i w przypadku Emmy już ten zachwyt się nie powtórzył. Ale wracając do samej biografii. Jest tu pokazane, że rodzina Jane Austen fałszowała pewne fakty, żeby różne rzeczy ukryć. Jest na przykład wprost powiedziane, że chcieli stworzyć pewien wizerunek Jane, w związku z czym Cassandra poniszczyła pewną ich korespondencję osobistą, a te listy, które się zachowały, no to przedstawiają nam taką Jane, jaką chciała pokazać rodzina, że właśnie rodzina ją traktowała na tej zasadzie, że no, chcesz pisać, to pisz, ale ponieważ jesteś starą panną, to pisz, ale bądź dobrą ciotką, czyli jak dziecko nam zachoruje, to przyjedź się nim zaopiekować i zajmij się rodzicami, bo to jest przede wszystkim twoja powinność w rodzinie jako starej panny, a karierę to tam sobie możesz robić przy okazji. I że właśnie wszyscy ją przedstawiali jako tę dobrą, tę miłą, tę pomocną, tę, która się właśnie zaopiekuje w chorobie. A to, że Jane sobie tam pisała gdzieś tam przy okazji, no to właśnie przy okazji, tak? Dopóki wypełniasz swoje domowe obowiązki i zaordynujesz z kucharką kolację i wszystkiego dopilnujesz, no to tam sobie gdzieś tam w kąciku pisz. No i właśnie jest fragment o tym, że Jane się z tym swoim pisarstwem tak trochę kryła, że nikt jej nie widywał przy pisaniu, że gdzieś tam po kątach sobie pisała, jak znajdowała czas, że no nie wyszła za mąż nie tylko dlatego, że nie znalazła odpowiedniego kandydata, ale też właśnie dlatego, że zdawała sobie sprawę, że ograniczy jej to wolność i że wtedy może w ogóle już nie będzie mogła pisać. I że to wcale nie było tak, że ten jej geniusz był tak przy okazji, bo ona chciała być sławna, chciała zarabiać na tych swoich książkach, ale czego nie wiedziałam na przykład i bardzo mnie to zaskoczyło, Byłam przekonana, że owszem, miała te początkowe trudności, tak, bo wiedziałam na przykład o tym, że to ojciec był tym członkiem rodziny, który ją przede wszystkim wspierał i który tam chciał doprowadzić do wydania Dumy i Uprzedzenia nawet za jego pieniądze, bo tam dopytywał wydawcy, ile by musiał za to zapłacić. Ale myślałam, że po tych początkowych kłopotach to jednak Jane Austen stała się sławna już za swoich własnych czasów, a bardzo się zdziwiłam, bo się okazało, że wcale nie, że ona tak za swojego życia to za dużo na tych książkach wcale nie zarobiła. Więc dla mnie, podsumowując, żeby nie zdradzić Wam wszystkiego, no bo jednak sądzę, że część z Was byłaby zainteresowana i chciałaby tę biografię przeczytać, to koniec końców podsumowując, mnie się ta biografia podobała, mnie ciekawiła, mnie nie nudziła, ale rozumiem, że jest też gro ludzi, którzy mogą uznać, że to jest po prostu nudna książka, bo Worsley jako historyczka społeczna tam na przykład nam wylicza, że roczny dochód w tamtych czasach to był tyle, a Jane Austen to miała tyle, a masło to kosztowało tyle, a kupienie materiału to kosztowało tyle. I rozumiem, że dla kogoś takie typowo ekonomiczne czy społeczne fragmenty dotyczące życia w tamtych czasach, że na przykład tak, kobiety dużo się zajmowały tym, jeżeli chciały być modne, to dużo się zajmowały tym, żeby ciągle przerabiać swoje rzeczy i że to też było związane z pewnymi tam kosztami, to rozumiem, że są osoby, które po prostu będą się przy takich fragmentach nudziły. Ja się akurat nie nudziłam, dla mnie to było ciekawe, ale trzeba zdawać sobie sprawę, że tutaj takich fragmentów jest właśnie dużo. Jest dużo takiego zaplecza właśnie społecznego czy ekonomicznego, ile coś kosztowało, jak było postrzegane w tamtych czasach, co wypadało, co nie wypadało. No i na tym tle ukazane nam jest życie właśnie Jane Austen, ale tak jak tytuł mówi, Jane Austen w domu, tak? Głównie tutaj jest położony nacisk na to, jaka ona była w domu, jakie obowiązki musiała wypełniać, jak ją postrzegała jej własna rodzina, co dla tej rodziny robiła.
Pod tym kątem tutaj jest właśnie ugryzione życie i biografia Jane Austen. Niemniej polecam, ja uważam tę książkę za naprawdę bardzo wartościową. Jeżeli ktoś pisarstwem i życiem Jane Austen i jej osobą się interesuje, to myślę, że warto zajrzeć i chociaż spróbować, sprawdzić, czy jest to biografia dla Was. Ja póki co się żegnam, bardzo Wam dziękuję i do następnego razu. Cześć!